Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Merlin i witam Was w kolejnym odcinku do Discorda.js. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tworzeniem event handlera tak zwanego, czyli jak mieliśmy po prostu klasę, która zarządzała komendami, czyli ten tak zwany command handler, w sumie to nie jest klasa, tylko moduł, to teraz stworzymy sobie, że tak powiem, event handlera, po to, żebyśmy nie musieli trzymać wszystkich po prostu eventów, czyli wydarzeń Discordowych w jednym pliku, tylko po prostu w różnych. I od tego sobie stworzymy event handler.js i po prostu napiszemy sobie module exports, ups, równa się client, strzałeczka. To jest po prostu nic innego jak zwykła funkcja, zwykły moduł, czyli który jest funkcją. I to sobie zapiszmy. Napiszmy sobie ogólnie console log works albo done. I teraz, jeżeli sobie przejdziemy do naszego index.js pliku, tutaj po epi handlerze sobie to skopiuję i sobie dopiszę event handler i będziemy to kopiować, ups, zamiast epi napiszemy sobie event i teraz sobie będziemy musieli to tutaj dopisać jako event handler i przekazujemy klienta. I teraz w zasadzie już powinniśmy zobaczyć done. Widzimy napis done, czyli wiemy, że funkcja się wykonała i sobie napiszemy initialize event handler. W sumie możemy sobie to wszędzie zamienić na handler. OK. I co? I czym się zajmiemy? Właśnie teraz w sumie musimy stworzyć ten cały event handler. Więc ja bym chciał, żebyśmy z folderu events ładowali pliki z eventami. Czyli sobie w source klikamy prawym i tworzymy nowy folder o nazwie events. I sobie pierwszy event, który stworzymy, nazwiemy go message test.event.js. Jeżeli wiecie, ja lubię nazywać pliki tak, że po prostu jak patrzę na nazwę pliku, to wiem, co to jest za plik. Więc message event message test i po prostu to też nic innego nie będzie jak zwykły moduł, czyli module exports równa się tym razem obiekt, który będzie miał nazwę. I nazwa to będzie nazwa tego eventu. Możemy sobie zobaczyć na bibliotece discord.js. Ja sobie zaraz tutaj odpalę. Bum. Na wersji 12, jak sobie wejdziemy w to, zobaczymy sobie na klienta, gdzie jest klient? Klient. I sobie damy on message, na przykład on message, sobie weźmy to.
I sobie tą nazwę tutaj wkleimy, czyli onMessage i tutaj sobie damy też funkcję run, która będzie przyjmowała, tak w tej funkcji widzimy, ona przyjmuje jeden parametr message. Jeżeli byśmy mieli więcej parametrów, tak jak tutaj, to wtedy musielibyśmy podać po prostu dwa parametry. Nie musimy też go podawać, ale fajnie by było, gdybyśmy tutaj coś podali, ponieważ możemy teraz dzięki temu z tego korzystać. I sobie napiszmy teraz, napiszmy sobie message event fired, czyli uruchomił się. Teraz będziemy wiedzieć, że po prostu uruchomił się nasz event. Widzimy, on się nie uruchamia, ponieważ nie został on załadowany. A więc na początku, co byśmy sobie zrobili? Przypatrzmy się, jak jest stworzony handler. Jak jest stworzony właśnie handler. Więc widzimy, że nasz handler po prostu ładuje wszystkie pliki z tego folderu, więc sobie tą funkcjonalność skopiujemy w naszym tutaj pliczku i to już wiemy, że działa, więc spokojnie możemy sobie tutaj to wkleić, że tak powiem, i nazwiemy to nie command files, ale events. I skąd one, te eventy, będą ogólnie ładowane. Widzimy, że tutaj mamy z commands, napiszemy events i tutaj możemy napisać po prostu albo event, kropka, w sensie kropka event, albo zostawimy JS, po prostu wszystkie pliki JS. I sobie teraz widzimy, że nie mamy red deer sync, więc sobie tak samo to tutaj załadujemy. Po prostu kopiuj wklej, ponieważ te klasy duże się, znaczy te funkcje się, te moduły dużo się nie różnią. Jak sobie to wyświetlimy teraz te eventy, zobaczymy, że wykryło nam właśnie ten plik, czyli message test event. OK. Kolejną rzeczą, którą tutaj robię, jest, jeżeli mamy już całą tablicę tych elementów, to możemy wziąć po prostu i przez wszystkie te elementy, że tak powiem, je wczytać funkcją require. I to samo sobie zrobimy. Sobie skopiujemy je. I nazwiemy sobie plik z events, czyli chcemy po prostu tą tablicę, która została tutaj zwrócona nam, przez każdy ten element przejść i to jest nazwa tego pliku. Nazwiemy sobie event. Tutaj też będzie events. W taki oto sposób sobie to damy. I tutaj to troszeczkę sobie zmienimy. To sobie najlepiej na razie usuniemy kompletnie, bo to nie będzie potrzebne. I możemy sobie teraz, że tak powiem, moglibyśmy już w zasadzie zacząć wczytywać te eventy, czyli tutaj sobie wczytujemy nasz event. I co będziemy musieli zrobić? Będziemy musieli zrobić, tak to robimy normalnie. Jak sobie zobaczymy na index.js, jak mamy właśnie client on, tutaj mamy nazwę eventu i potem mamy callback, czyli funkcję, która jest wykonywana w momencie, jeżeli Discord, że tak powiem, nasz bot się zaloguje. To dokładnie coś takiego samego musimy zrobić. Czyli musimy napisać tak w zasadzie client on Event. I teraz co musimy podać? Musimy podać nazwę eventu. A nazwę eventu sobie mamy tutaj, widzimy, mamy message, czyli to jest teraz ten moduł. Event to jest ten plik, sobie wyobraźmy, tego zawartość, czyli event.name. I funkcją, która ma się wykonać w momencie, jeżeli ten event przyjdzie nam, to jest funkcja właśnie run. I sobie wpiszmy ją, run. Przepraszam, event.run, ponieważ to jest na module event. I teraz dla każdego pliku ogólnie sobie się ta funkcja wykona. Możemy sprawdzić, czy tak się faktycznie stanie. Jeżeli ja sobie teraz tutaj cokolwiek napiszę, czyli hi, widzimy message event fired. Ponieważ tak nam się to tutaj zrobiło. Jeżeli byśmy mieli teraz więcej plików, wtedy tutaj tych z eventami, na przykład ogólnie mamy mnóstwo tych eventów, jak sobie zobaczymy tutaj na Discord.js, mamy tutaj całą naprawdę ilość, jak ktoś dołączy do gildii i tak dalej. To jest ich bardzo dużo. Ale fajnie by było też zrobić sobie troszeczkę uprościć ten proces. I od czego zaczniemy? Ogólnie na początku fajnie byłoby sprawdzić, czy w ogóle funkcja event run istnieje. Czyli jeżeli event.run istnieje, w tym wypadku damy wykrzyknik, żeby nie istniała, czyli sprawdzamy, czy nie istnieje, wtedy wyświetlimy sobie informację, napiszemy sobie console log, teraz sobie damy takie fajne znaczki, event i tutaj sobie damy jego tutaj name, czyli event.name, bo nie, w sumie dam nazwę pliku. To będzie lepsze, nazwa pliku. Missing run. Kropka. I teraz zobaczymy, wszystko jest ok, ale jeżeli usuniemy funkcję run albo zmienimy jej nazwę, wtedy aplikacja nam się tutaj crashuje, ponieważ próbujemy to wczytać, że tak powiem, próbujemy to wczytać w momencie, jeżeli funkcji nie ma. Funkcji tej run nie ma i tu mamy błąd, ale ogólnie nas interesuje ta linijka event message test event.js missing run, czyli że nie ma funkcji run. I to jest rzecz właśnie, którą chcemy. Następnie fajnie by było ogólnie, gdybyśmy zatrzymali aplikację. Najlepiej, żeby dalej się nie wykonywała, żeby to w ogóle nie pokazywało się. I najlepiej to po prostu zrobić, wpisując process i tutaj exit, jeżeli tak napiszemy. Zobaczymy, co się stanie. No i widzimy clean exit waiting for changes before restart. Ktoś sobie może pomyśleć, kurczę, ale nie wiem, czy jest crash, czy nie ma, nie? Ten na zielono coś pisze. Więc jak napiszemy jedynkę, oznacza to, że jest błąd.
I teraz mamy app crashed, failing for changes before starting. Czyli po prostu teraz NodeMon czeka, aż się pliki zmienią, żebyśmy zrestartowali. I ogólnie co bym tutaj chciał jeszcze zrobić? Chciałbym tutaj jeszcze wziąć i wczytać sobie bibliotekę Chalk, którą użyłem w sumie tutaj. Czyżbym jej użył tutaj? Nie użyłem jej tutaj, użyłem ją w indeksie chyba. Tak. Chalk sobie użyję i sobie tutaj wczytamy też. Pyk. Chalk i teraz to napiszemy na kolor czerwony. Czyli chalk.bright albo red, chalk.redbright. I tutaj sobie napiszemy to na kolor czerwony i od razu lepiej event message test event missing funkcji run. I teraz aplikacja nie będzie dalej już wykonywana. To jest bardzo dobre. I musimy, że tak powiem, poprawić błędy. Kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy sprawdzić, czyli jeżeli stwierdzimy już, że funkcja istnieje, czy funkcja, to jest właśnie dobre pytanie. Ona wcale nie musi być funkcją, bo ktoś mógł coś innego podać, czyli jeżeli ktoś na przykład by podał coś innego niż funkcję, musimy zwrócić błąd, czyli jeżeli type of, czyli typ event, tak, event.run nie równa się function, czyli jeżeli typ tego, że tak powiem, run nie jest funkcją, wtedy zwrócimy tak samo wiadomość i dodatkowo musimy zatrzymać aplikację. Więc sobie napiszemy wiadomość po prostu i tam. Czyli po prostu sprawdzamy, czy na pewno to jest funkcja. To jest jedna rzecz. Następnie fajnie by było sprawdzić, czy w ogóle event, który jest przekazany, istnieje. Bo możemy podać tutaj cokolwiek, na przykład message i patrzcie na to. Niby wszystko jest w porządku, ale tak naprawdę nie jest, bo taki event nie istnieje i nigdy nie zostanie wykonany, a my będziemy się, że tak powiem, trudzić i szukać błędu w naszej aplikacji, gdzie zrobiliśmy błąd. I od tego jest, że tak powiem, Discord ma obiekt, w którym są wszystkie eventy za pomocą właśnie obiektu i on nazywa się constants. Równa się require discord.js i z tego constant chcemy sobie wziąć events. I jak sobie to events wyświetlimy, events, ups, tak, boom. Zobaczymy, że mamy dostępne wszystkie tutaj eventy w takiej postaci dużej, więc mamy kilka opcji. Albo będziemy pisać je w takiej dużej postaci, co jest moim zdaniem niezbyt fajne, albo wprowadzimy sobie troszeczkę zmian. Mianowicie, na początku przemienimy to w ogóle, ten obiekt na tablicę.
Sobie to zrobimy tutaj poniżej. Na przykład nazwiemy sobie tą zmienną server events równa się object values. Jest to funkcja na obiekcie, która po prostu zamieni nam, że tak powiem, wszystkie te tutaj, że tak powiem, wartości w tablicę, czyli wszystkie te wartości zamieni nam w tablicę, a te rzeczy nam usunie. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Server events, jak sobie wyświetlimy, widzimy, że mamy tablicę wszystkich tych eventów. I JavaScript ogólnie ma taką funkcję, która nazywa się includes, która będzie sprawdzała, czy w obiekcie jest dany element. Czyli możemy sobie sprawdzić, czy co ja mówię w obiekcie, w tablicy. Chociaż tablice tak naprawdę też są obiektami, ale mniejsza o to. Includes. Sprawdzamy sobie, czy w tej liście, czy ta lista zawiera w tym wypadku event.name, czyli tą nazwę, którą tutaj przekazaliśmy, i widzimy false, nie zawiera. Jeżeli sobie wpiszemy teraz samo message, widzimy, mamy true, ponieważ message na stronie Discorda jest dostępny. Jeżeli sobie sprawdzimy na przykład guild member remove, czy istnieje, wpiszmy sobie, widzimy true, ale guild member remove ee przez 2e już nie istnieje. I na tej podstawie możemy stwierdzić, czy jest poprawne, po prostu, czy ktoś podał poprawną nazwę, czy nie podał poprawnej nazwy. Więc sobie to teraz sprawdzimy. Po prostu napiszemy sobie, jeżeli zawiera tą nazwę, czyli jeżeli ta nazwa jest poprawna, wtedy ładujemy klienta, czyli wtedy rejestrujemy jakby ten event, ale w przeciwnym wypadku, jeżeli tak się nie stanie, to musimy skraszować aplikację oraz wyświetlić informację o błędzie, czyli teraz sobie tutaj wkleiłem informację o błędzie i ta informacja może wyglądać jak chcecie. Ona wygląda w taki sposób, że mamy event, nazwa tego, czego jest błędem i w jakim pliku nie istnieje. I to jest wystarczające. Następnie fajnie byłoby też, żebyśmy wiedzieli, ile ogólnie eventów jest zarejestrowanych, ponieważ ta informacja ogólnie tutaj na dole z tą tablicą nie jest potrzebna. Więc sobie ja to ją w ogóle tutaj skomentuję, żeby się nie wyświetlała. Ale fajnie by było wiedzieć, ile ogólnie eventów jest zarejestrowanych i w tym wypadku stworzymy sobie zmienną let, ponieważ let jest taką zmienną, którą możemy modyfikować, a const jest tak w zasadzie stałą, a nie zmienną i nie możemy jej edytować, ale jeżeli jest obiektem, to możemy klucze obiektu edytować. Ale to w innym odcinku. I sobie nazwiemy ją registered Events count równa się 0. I teraz to ogólnie tą zmienną w momencie, jeżeli zarejestrujemy event, czyli w tym miejscu, zwiększymy ją o 1. I tutaj sobie w ogóle napiszemy register event. Zwiększymy sobie o nią o 1 i po wykonaniu całej tej tutaj procedury, czyli gdzieś w tym miejscu po prostu wyświetlimy sobie najlepiej w kolorze niebieskim tą zmienną razem z informacją, ile eventów zostało zarejestrowanych. Możemy też zrobić coś takiego, że będziemy wyłączać moduł, czyli na przykład stworzymy sobie tutaj zmienną o nazwie enabled, która normalnie będzie true, ale jeżeli ją stworzymy na false, to wtedy na przykład ten moduł nie będzie wczytywany i można dzięki temu testować ten moduł, ale to nie jest konieczne. Więc w taki prosty sposób możemy sobie stworzyć właśnie event handler i mieć bardzo ładnie posegregowane wszystkie pliki z lekką tutaj walidacją i sprawdzeniem, czy w ogóle ten config jest poprawny. Możecie sobie też rozbudować go taką tabelkę, tak jak to robiliśmy w command handlerze. Dokładnie tak samo możemy zrobić taką tabelkę i to wyświetlać. I ogólnie możemy, jeszcze wam pokażę, że mamy też dostęp do obiektu message, czyli to jest to message, na przykład content sobie wyświetlimy. Message content. I zobaczymy, że teraz jak napiszę coś na Discordzie, to tutaj będzie po prostu ta sama wiadomość, co napisałem na Discordzie, plus message, coś tam fired. A to napiszemy sobie na przykład siemanko. Widzimy siemanko message, subskrybujcie. Bum, bum, bum. Widzimy subskrybujcie i message event fire, czyli mamy dostęp do tego i sobie z tego możemy teraz po prostu wyciągać na przykład, nie wiem, czy tam jest author równa się message i tak dalej, i tak dalej. Content sobie możemy wyciągać i tak dalej. Mamy do tego pełny dostęp i możemy sobie też, tak powiem, modyfikować teraz do woli i to działa z wszystkimi eventami. Co jest ogólnie fajne, jeżeli nie pamiętacie nazw eventów i nie chcecie ich sprawdzać na stronie Discorda, możemy zrobić tak samo, jak ogólnie tutaj to zrobiliśmy, czyli sobie tak skopiujemy ten linkę trzecią do piątą i nad module exports sobie dodamy to i teraz możemy za pomocą zmiennej stałej events właśnie tutaj mamy wszystkie eventy Discorda, które są możliwe i po prostu możemy je teraz z tym niebieskim tutaj boksikiem, z tym pudełeczkiem, możemy sobie je tutaj, że tak powiem, pobierać i nie musimy sprawdzać na stronie Discorda. Message. Message create. I teraz jak sobie zapiszemy, będziemy mieć dokładnie ten sam efekt, jak napiszemy coś na Discordzie. Boom, mamy tutaj tą wiadomość, widzimy. W taki sposób nie zapomnimy nigdy, że nazw i tak dalej, nie? To jest spoko sprawa. Więc w taki sposób możemy sobie zrobić bardzo fajny system System rejestracji, że tak powiem, eventów, czyli wydarzeń i no. Więc ja Wam dziękuję za uwagę, zapraszam Was na moje inne kanały, czyli na kanał z grami oraz na kanał z vlogami. Zapraszam Was na darmowe konto MagicTM, link w opisie oraz do subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem i zostawienia kciukiem w górę. Ja jestem Merlin, dziękuję Wam bardzo gorąco za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!